Włączam. Myszka, dawaj teraz język niemiecki.
Język niemiecki, Deutschen popularnie zwany, jest przez miłą profesor dla nas wykładany, lecz nie tylko nam język starannie wykłada, prawd życiowych też wiele daje na przykładach. Wciąż przestrzega, o jakich gwałtach opowiada, a na przerwach pyszne kanapki zajada. Gdy dyżur ma nagle, pojawia się i znika cięta na wstrętnych palaczy lachoska Monika. Nasza szkoła, nasza szkoła, bardzo dzisiaj jest wesoła. Nasza szkoła, nasza szkoła, wesoła dzisiaj jest. Nasza szkoła, nasza szkoła, bardzo dzisiaj jest wesoła. Nasza szkoła, nasza szkoła, wesoła dzisiaj jest.
O Jezu, już jestem, już jestem. Guten Tag, meine liebe Schule. Przepraszam za spóźnienie na lekcję, ale dziś mam dyżur na boisku szkolnym i namierzyłam grupkę wstrętnych palaczy z drugiej klasy. Już ich zachodziłam od tyłu, żeby ich zaskoczyć, ale zorientowali się w porę i zaczęli uciekać co sił przez trawnik, a ja oczywiście za nimi. To oni hyc przez płot, a ja oczywiście za nimi. To oni chodu na rynek, a ja co? Za nimi. I tam niestety klapa z pościgu, bo na rynku jest wiele alejek i rozbiegli się dranie. A ja biedna nie mogłam się zdecydować, za kim mam pobiec. I wtedy uświadomiłam sobie, że pewnie już był dzwonek, a ja mam przecież lekcję z maturalną klasą. No więc szybko hyc z rynku, hyc przez płot biegiem, przez boisko i oto właśnie jestem. Trochę odsapnę i już zaczynam. A cóż to? Już dzwonek? No to auf Wiedersehen, kochani.